Ten film nie skończy się, dopóki nie zrobię najcięższego save'a na Block Dashu. Więc zostaw subika, łapkę w górę i widzimy się w Stumble Guysie. Dobra, jesteśmy już w grupie i lecimy. Ajajajajaj. Coś czuję, że to może trochę zająć. Gram jakimś suberem. Czemu ja w ogóle nie robię tego save'a? Dobra. Nie. Pie. O! Co? Już? Ej, co? <laughs> Dobra, to było trochę za szybkie, to może ja jeszcze zrobię raz, tylko tym razem spróbuję zrobić innego trika. Tym razem innego trika spróbuję. Tamten jest trochę cięższy. W sumie nie wiem, czy cięższy. Widziałem go na YouTubie, a nigdy go jeszcze nie robiłem. To jest coś takiego. Co? Nie, to jest za łatwe. I to teraz chcę zrobić tego save'a, co się skacze tak od boku jakby. Jak ktoś się pytał, czemu tutaj od razu mi losuje mapy, a nie ma tego czekania, bo to czekanie jest zbyt długie, to po prostu jak klikacie stwórz grupę, to klikacie spację. I wtedy graj, no i ten. No i wam od razu gierkę startuje. Dobra, patrzcie, co ja chcę zrobić. Ja chcę... Nie no, kurde. To może trochę zająć. Ale standardowa spacja, spacja. Zagraj. Ech. Mam jakiegoś szambonurka, ale fajnie. Dobra, na razie tego nie mogę zrobić, to sobie zrobię takiego trika. O. A czemu ja to rozbijam? Dobra, teraz robimy najbardziej znanego save'a na Block Dashu. Ej, no co jest? Te save'y są zbyt łatwe. Gdzie to teraz to o zrobimy? No co jest? Jaki jestem dobry. Co jeszcze? Może przez ścianę przeniknę. Nie, ale jeśli teraz się uda ten save. No, teraz się nie uda. Ale wyzwanie jest zaliczone, <laughs> nawet inne triki porobiliśmy. Więc papa, zostawcie subika, łapkę i papa.